Jego to zabili, zawiesiwszy na drzewie. Takie świadectwo o Jezusie daje dzisiaj święty Łukasz w Dziejach Apostolskich. Tym drzewem, na którym zawisł Jezus, jest krzyż. To pierwsze oczywiste skojarzenie. Nie sposób jednak zatrzymać się tylko na takim wytłumaczeniu, bo narzuca się jeszcze jedna interpretacja, nawiązująca do obrazu drzewa życia. To w tej perspektywie nabiera szczególnego znaczenia i głębi świadectwo o zmartwychwstaniu Jezusa. Krzyż jest drzewem życia, tym samym, które było w centrum ogrodu Eden. To drzewo to dar nowego życia, które Bóg chciał nam ofiarować od samego początku. Pragnął przygotować nas do przyjęcia tego daru. Człowiek jednak, sprzeciwiając się Bogu, zamknął przed sobą drogę do tego drzewa, ponieważ nie był gotowy, aby przyjąć jego owoc i żyć wiecznie. Bóg Ojciec, Stworzyciel, konsekwentnie realizuje swoje dzieło, nawet jeśli będzie go to wiele kosztować, nawet jeśli zapłaci za to życiem swojego Syna. W tym ukazuje się najbardziej niezwykła prawda naszej wiary. Prawda o Bogu, który chce dzielić się ze mną darem swojego życia. Życia, które nie jest trwaniem w wieczności, w jakimś nieokreślonym dłużej czasie, ale jest zanurzeniem w samego Boga, który pragnie dzielić się z każdym z nas sobą, ponieważ to On jest życiem, jest komunią z Nim. Jezus przychodzi, aby ukazać szlak prowadzący do ogrodu Eden, do drzewa życia. Droga do niego wiedzie przez śmierć. W znaczeniu dosłownym, ale jeszcze bardziej w sensie przenośnym. Jest to śmierć, o której pisze święty Paweł: umarliście bowiem i wasze życie jest ukryte z Chrystusem w Bogu.
Wyraża się ona w dążeniu do tego, co w górze, nie do tego, co na ziemi. W ciągłej gotowości umierania dla tego, co przyziemne, co jest we mnie grzeszne i słabe, tej gotowości zapierania się siebie. Dokonuje się to w wyborach, które można powiedzieć zabijają we mnie starego człowieka, umacniając obraz Jezusa. Nie można jednak zapomnieć, że ten obraz, to podobieństwo zawsze jest nam ofiarowane. Nie jest owocem mojego starania, ale darem bezinteresownej miłości Boga, owocem życia. Miłości, która zwycięża śmierć, jaką niesie grzech, rozpraszając jej mrok. Swoją obecnością Jezus, niezależnie od tego, jakie są nasze grzechy, nie pozwala się nam pogrążyć w mroku śmierci, ale zawsze jest przy nas w pełni obecny, w swojej miłości. Miłości, która jest większa od każdego naszego grzechu. Miłości dającej prawdziwe życie. Aby ją odnaleźć, trzeba wyjść z bezpiecznego wieczernika i podobnie jak Piotr i ów drugi uczeń, pójść do grobu, wyjść do miejsca śmierci. Tam można odnaleźć świadectwo zmartwychwstania. Wyjść do tego, co trudne, co nas może zabijać w poszukiwaniu własnej woli, ambicji, przestrzeni i miejsca, w której chcemy realizować wyłącznie siebie. Bóg wyszedł dla mnie ze swojej strefy komfortu, abym miał odwagę zostawić swoją, abym ujrzał i uwierzył.